Dokładnie tak. Chciałbym ten trend w Pile zaprowadzić. Zresztą nie jestem pierwszym człowiekiem, który o tym pomyślał i który już to zrobił. Sam chodzę na większość wernisaży w Pile. Niemniej jednak to się odbywa tak, że jest sobie wernisaż, spotykają się ludzie, oglądają, kontemplują, dyskutują oczywiście.
Dyskutują, wymieniają uwagi, tak.
Spotyka się no, pewna taka elita pilska, ludzie, no nie chodzi mi o wysokich dygnitarzy, ale również o takich normalnych ludzi, którzy po prostu to lubią, nie?
Rozumiem.
Natomiast w pubie te grafiki dotkną, że tak powiem, wszystkich ludzi i młodych, którzy wpadną sobie tutaj zjeść coś po szkole, i również starszych ludzi, którzy wpadną na jakiegoś drinka i przy okazji sobie obejrzą coś ciekawego. Chciałem to jak najbardziej skomercjalizować.